Siemanko, witam wszystkich. siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego z pokoju w Sobieszewie. Tu jak widzicie mega paka od Alicji. Bardzo fajny, miły gest. Bardzo Alicja dziękuję Ci, życzę Ci dużo zdrówka za to. I jak pozwoliłaś, nagrywam właśnie. No i może rozpakujemy. Ja tak o-, wyjmowałem tylko, nie rozpakowywałem. O, przewali się, przewali się pewnie. Oj. Torby na bok. A teraz chwila pauzy, to wezmę to rozpieczętuję trochę. <laughs> Zaraz wracam. No i dobra, udało się. Nie było łatwo, wam powiem. Ale nie chciałem nic uszkodzić. I się udało rozpieczętować. Co my tu mamy? Biogranci z pszenicy orkisz, z pełnego ziarna. To jedno. Kokardkę na bok tu może. Kolejne. Bio czarna porzeczka. Kolejne. Daktyle bio. Trochę tego jest. Myślałem, że to mniej tego jest. O, kawa nawet. Ekologiczna kawa z topinamburu. O, taki to nie piłem jeszcze. Nigdy. Będę miał okazję spróbować. No na pewno nic się nie zmarnuje, wiadomo. Same dobroci. Olej immuno. Ciekawe. Odporność, wysoka zawartość omega trzy. Suplement diety. Tłoczony na zimno. Ok. Superowo. O, miód. Miód nektarowy wielokwiatowy. Huzar. O, to na zdrówko mi pójdzie dobrze, to miód się przyda bardzo. Miodowy kłos, słonecznik. Też ok. Wszystko ok. I tu ostatnie, co my tu mamy? Eko dzika róża. Esencja natury.
Owoc. No i dobre, super, super paczka, Alicja. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Koszyczek pusty, opróżniony. Ale będę musiał zaraz to z powrotem zapakować pewnie. W miarę tak jak było. Sporo dobroci, wszystko się przyda, nic się na pewno nie zmarnuje. Dziękuję bardzo jeszcze raz za paczkę. I przy okazji żona zobaczy, bo nie widziała. <laughs> Jeszcze raz dziękuję, dużo zdrówka za to. No i co, będę kończył, to by było na tyle w tym odcinku. Bo aż mi brakuje słów, tak się patrzę na tę paczkę. Cześć, trzymajcie się.